Zobaczyłem dzisiaj w internecie zdjęcie tych płyt i dostałem flashbacku po prostu jak z Wietnamu, z tego, jak pierwszy raz miałem styczność z takim prawdziwym audiofilem. A miało to miejsce na studiach i pamiętam, jak kolega z roku przyniósł te właśnie czarne płyty kompaktowe z napisem Digital Vinyl na zajęcia na seminarium i pokazywał te płyty swojemu promotorowi, mówiąc właśnie, jakie to one są super, jak to przegranie na, na nie muzyki, na te płyty, rozumiecie, czarne, powoduje, że ta muzyka brzmi lepiej w jakiś tam sposób. No i pamiętam, że go zapytałem wtedy, ale jak to się dzieje? A on powiedział, nie wiem, ale to słychać. I wtedy uznałem to za taką, wiecie, taką dziwność, coś, co się zdarza, każdy ma prawo do odrobiny takiego szaleństwa. I pewnie teraz ten chłopak siedzi w swoim skórzanym fotelu, podpięty w jakiś wzmacniacz Gryfona czy coś takiego, pije stupięćdziesięcioletnią whisky, bez lodu oczywiście, i śmieje się z moich filmów i mówi ha, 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 chodziłem z nim na studia. Pozdro, Mateusz. A jeszcze powiedzcie, jakie wy mieliście pierwsze spotkanie z takim audiofilem, że aż mu kable grają.